Marcin Trociński, Widzew Łódź. Witam Państwa na konferencji prasowej przed inauguracją rundy wiosennej sezonu 2022-2023. Podczas dzisiejszego spotkania są obecni prezes Widzewa Łódź Mateusz Dróżdż, trener pierwszej drużyny Janusz Niedźwiedź oraz zawodnik pierwszego zespołu Bartłomiej Pawłowski. Bardzo proszę jako pierwszego o zabranie głosu prezesa Mateusza Dróżdża.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Niezmiernie nam miło, że w tak licznym gronie możemy przeprowadzić konferencję. Dzisiaj konferencja szczególna, bo przed rozpoczęciem rundy, która będzie dla nas miała wymiar szczególny, zespół pod wodzą trenera całego sztabu wykonał bardzo solidną pracę do tego, żeby nasze marzenia, mamy nadzieję, na początku maja już się ziściły. Nie ma jednak takiego hasła, że ekstraklasa albo śmierć. Jest hasło, że chcemy wygrywać w każdym meczu, a to doprowadzi do spełnienia naszych marzeń, które sobie ustaliliśmy przed sezonem, które chcemy po prostu realizować. Ja ze swojej strony, ponieważ aspekt sportowy oczywiście należy do trenera i zawodników, jeszcze raz chciałbym podziękować za pracę w klubie dyrektorowi sportowemu Łukaszowi Stupce. Zmiany, które miały miejsce, zostały przeprowadzone, są jakby kontynuacją tego, co założyliśmy sobie na samym początku w klubie, ale dla nas w chwili obecnej najważniejszy jest mecz z Arką Gdynia i na tym się koncentrujemy i z mojej strony to tyle.
Bardzo proszę teraz trenera Janusza Niedźwiedzia.
Dzień dobry, ta zimowa przerwa trwała dosyć długo.
Ta zimowa przerwa trwała dosyć długo, natomiast to był też czas wytężonej pracy i tego, żeby dobrze przygotować się do rundy wiosennej. Nie możemy doczekać się tego pierwszego meczu, bo czekaliśmy naprawdę długo, od grudnia, więc chcemy oczywiście dobrze zacząć, chcemy wygrać to spotkanie pierwsze. Jest to dla nas spotkanie, które będzie tym pierwszym na naszym stadionie. Później mamy oczywiście dwa wyjazdy, ale nasze myśli są skupione tylko i wyłącznie na meczu z Arką. Dzisiaj ostatnie szlify przed ostatnim meczem, no i przed pierwszym meczem i jutro liczymy na komplet naszych kibiców, żeby ponieśli nas do zwycięstwa. Dziękuję.
Bardzo proszę teraz zawodnik pierwszej drużyny Widzewa Łódź, Bartłomiej Pawłowski.
Witam, dzień dobry. No, wydaje mi się, że wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę z tej powagi sytuacji, że klub jest na najlepszej drodze podczas tej walki o awans do Ekstraklasy. Będziemy na pewno starali się w każdym spotkaniu zagrać o pełną pulę i przede wszystkim spełnić ten zakładany plan, który był postawiony przed sezonem, żeby w tym sezonie już udało się wejść do Ekstraklasy.
Drodzy Państwo, i pora na pytania z Waszej strony. Najpierw bardzo proszę o pytania do prezesa Mateusza Dróżdża. Bardzo proszę o przedstawienie się i podanie redakcji, którą każdy z Państwa reprezentuje.
Jan Hoffman, Ekspres Ilustrowany. Mam pytanie, panie prezesie, dotyczące wypowiedzi przed chwili pańskiego piłkarza. Pan mówi, że nie walczymy do końca o ekstraklasę, jak się uda, to fajnie, a pan Pawłowski powiedział, że plan postawiony przed drużyną to jest wywalczenie ekstraklasy. To jak jest w rzeczywistości?
To ja powtórzę jeszcze raz. Nie ma hasła ekstraklasa albo śmierć, a zwycięstwo w każdym meczu da nam ekstraklasę. I to jest cel, żeby wygrać każdy mecz. Tak więc im ciszej jedziesz, tym dalej zajedziesz. Tak więc to jest nasz główny, główny cel. Tak więc Bartek się jakby nie pomylił i jeszcze raz powtórzę, gramy w każdym meczu o zwycięstwo i nasze hasło jest takie: realizacja marzeń. A każdy wie tutaj na Widzewie, każdy z nas, jakie marzenia sobie założyliśmy przed sezonem.
Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Dzień dobry, Mariusz Mroczek, Widzew to my, Widzew 24. Mam pytanie. Panie prezesie, 2 dni temu bodajże pojawiła się informacja, że Skra będzie rozgrywać swoje mecze w Wodzisławiu. Czy mecz, który był zaplanowany u nas na Widzewie, odbędzie się, czy jedziemy na wyjazd?
My ze Skrą podpisaliśmy wcześniej umowę, tak więc mecz zgodnie z umową powinien odbyć się u nas. Skra nie dodzwoniła do mnie, aby mecz miał się odbyć w Wodzisławiu, więc zgodnie z umową będzie on w Łodzi.
Bardzo proszę, Piotr Galiński.
Tak, Piotr Galiński, TVP Łódź. Panie prezesie, mam pytanie a propos transferów, bo no nie wiem, tylko czy aż trzy transfery teraz w tej przerwie zimowej i no mówiło się też, że potrzebny Widzewowi jest taki rasowy napastnik, taka dziewiątka z prawdziwego zdarzenia, no i tego nie udało się zrealizować. Czy jeszcze trwają jakieś poszukiwania, czy zostawiacie to już po prostu przy ewentualnym awansie do Ekstraklasy?
Zakładaliśmy dwa transfery, uda się prawdopodobnie zrealizować cztery. Ernest Terpiłowski jest na testach medycznych, tak więc wykonaliśmy plan ponad stan. A co do rasowej dziewiątki, czy udało się ją znaleźć, to już pytanie do trenera. Ja myślę, że te warianty, które trener i cały pion sportowy przedstawiał, jest po prostu, zakłada też jakby, nazwijmy to tą rasową dziewiątkę.
Bardzo proszę, czy są jeszcze pytania do prezesa Mateusza Dróżdża? Jeszcze Jan Hoffman.
Tak, jeszcze mam pytanie. Czy jest ustalona premia za awans do Ekstraklasy?
Tak, jest ona ustalona. Jesteśmy klubem, który chce działać transparentnie, tak więc premia za awans dla zawodników i dla sztabu i także dla innych pracowników jest ustawiona, w sensie ustalona.
Drodzy Państwo, jeśli rozumiem, że nie ma już więcej pytań do prezesa Mateusza Dróżdża, przejdźmy w takim razie do pytań do trenera Janusza Niedźwiedzia, jako że wszak ta runda rozpocznie się już jutro od meczu z Arką Gdynia. Bardzo proszę.
Robert Fiećko, Telewizja To ja, witam trenerze. Panie trenerze, czy wszystko żeście zrobili, co było zaplanowane w tym okresie przygotowawczym?
Tak, nie mieliśmy jakichś kłopotów większych, jeśli chodzi o odbycie jakiegoś treningu. Były drobne momenty tutaj, jak byliśmy na Łodziance, że pogoda czasem pokrzyżowała część treningu, natomiast nie musieliśmy odwoływać ani jakiegoś meczu kontrolnego, ani meczu, ani treningu, więc wszystko udało się zrobić.
Czy mieliście okazję zobaczyć Arkę w jakimś meczu sparingowym, czy zostajecie z tych analiz, które są z jesieni?
Arka jest zanalizowana pod każdym względem. Mieliśmy na to czas. Myślę, że Arka to samo zrobiła, jeśli chodzi o nas, więc tutaj Na końcu oni ukryli sparring, my też, chcąc zaskoczyć przeciwnika niektórymi szczegółami, pewnie taktycznymi i rozwiązaniami. Dlatego jutro na boisku wszystko się rozstrzygnie.
Czy wszystkie nazwiska z tej wyjściowej jedenastki są już ustalone, czy jeszcze są jakieś niewiadome?
No dzisiaj już można powiedzieć, że tak. Jeszcze jest oczywiście ostatni trening, więc zawsze no, ja sobie przynajmniej zostawiam taką furtkę, że jeśli ktoś naprawdę bardzo, bardzo błyśnie na ostatnim treningu i zrobi coś wyjątkowego, jeśli jest taka oczywiście możliwość, bo ten trening przedmeczowy już jest ukierunkowany bardzo często już pod przeciwnika i to, co chcemy zrobić w tym danym meczu, dlatego zawsze jest ta możliwość tego jednego, drugiego miejsca, które mogą się zmienić, tylko z tego względu, że chcemy zawsze przed meczem wybrać najbardziej optymalny skład tych, którzy są w formie na tą chwilę, co nie znaczy, że to się nie zmieni za tydzień, za dwa.
I ja na koniec jeszcze zapytam o tą trójkę zawodników, która do Widzewa przyszła. Czy oni już się wkomponowali w zespół, czy jeszcze są to jakieś takie małe mankamenty, które trzeba poprawiać?
Mankamenty to <laughs> cały czas poprawiamy, więc tutaj czas gra na naszą korzyść. Każdy dzień, każdy trening jest na wagę złota, dlatego mimo że mieliśmy jakieś tam drobne perturbacje z zawodnikami, którzy też dołączyli, bo to też nastąpiło też nawet w przypadku Bartka dosyć późno, ale udało się wkomponować na tyle, że wszyscy ci zawodnicy są gotowi do tego, żeby podjąć rywalizację i walczyć o miejsce w podstawowym składzie.
Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Panie trenerze, dwa krótkie pytania. Co skłoniło pana trenera, by ściągnąć tutaj Ernesta? Zna go pan dobrze przecież z Polkowic. A drugie pytanie, czy któryś z młodzieżowców zostanie jeszcze dokoptowany, zgłoszony przed meczem z Arką?
Nie przewidujemy już, jeśli chodzi o dokoptowanie i zgłoszenie zawodnika przed meczem z Arką. Mamy już kształt tej kadry ustalony na jutro. Mówię, no jeszcze może coś się wydarzyć, jeśli chodzi o dzisiejszy trening, ale liczymy na to, że będzie wszystko w porządku. Co skłoniło? No, w Widzewie jest miejsce dla dobrych piłkarzy, a Ernest jest tym piłkarzem, którego miałem okazję prowadzić przez prawie rok czasu, który bardzo, bardzo się wtedy rozwinął. Strzelił, z tego co ja pamiętam, 8 bramek wtedy, większość w rundzie wiosennej, bo rzeczywiście ta jego forma zwyżkowała z każdym tygodniem i później już był taki moment, że Ernest grał nie dlatego, że był młodzieżowcem, ale dlatego, żeby po prostu był lepszy niż część zawodników, która walczyła z nim na tej pozycji. Dlatego to też było jego wtedy takie duże zwycięstwo i też Termalica po tym sezonie no, z chęcią zabrała go po prostu do siebie i już nie chciała kontynuować tego wypożyczenia. Teraz nadarzyła się okazja, żeby ściągnąć go już w tym okienku transferowym, dlatego też podjęliśmy takie działania i skorzystaliśmy z tej możliwości.
Bardzo proszę, czy jeszcze są pytania do trenera? Widzę, że tak.
Dzień dobry, Mikołaj Janusik, Gol.pl. Wiemy, że w sierpniu Widzew miał bardzo dobre 20-30 minut w meczu z Arką, później niestety nie udało się wygrać tego spotkania. Co należy zrobić, żeby jutro to nie było tylko 30 minut, a pełne 90 minut?
Trzeba zrobić 95 minut bardzo dobrej gry, tak jak wtedy, i wierzę, że wtedy osiągniemy sukces.
Bogusław Kukuć, Widzewiak.pl. Chodzi mi o to, że wiadomo, że nie wystąpi Bartłomiej Guzdek ze względu na kartki. I liczyłem cały czas, że będzie jego następcą w tym spotkaniu konkretnym z Arką Montini. Tymczasem on nie strzelił bramki w żadnym z 9 sparingów. No, można tam było grać powiedzmy 7 w jego przypadku. No, czy to nie jest takie irytujące dla pana i dla pana nie jest zaskoczeniem, bo dla mnie jest.
No, dla mnie też. Nie, na pewno nie irytujące, na pewno jest zaskoczeniem, bo jednak od zawodników ofensywnych wymagamy tego, żeby jednak strzelali te bramki i dochodzili do sytuacji, które stwarza też zespół i oni sami sobie. Dlatego też liczę, że to, co było w okresie przygotowawczym, już poza nim, tak samo jak za Przemkiem Kitą, tak samo jak za Bartkiem Gustkiem, i teraz ich celowniki będą nastawione tak dobrze, że będą zdobywać bramki.
Bo dla mnie w tej sytuacji Włoch byłby jakby pewniakiem w tym spotkaniu. W zasadzie jakbym miał zaczynać <laughs> układ, to nawet nie od Wrąbla, a od niego. <laughs> Bo tak się po prostu życie potoczyło.
Tu mamy sporo możliwości i też po to był ten okres przygotowawczy, że mogliśmy testować różne rozwiązania również z innymi zawodnikami na tej pozycji, dlatego tutaj mamy na tyle ten wachlarz duży, że mamy możliwość, żeby tam grało i trzech, i czterech piłkarzy.
Drodzy Państwo, czy jeszcze są pytania do trenera? Rozumiem, że ta część konferencji została wyczerpana, więc na zakończenie bardzo poproszę o pytania do zawodnika Bartłomieja Pawłowskiego. Bartek jest do Waszej dyspozycji.
Jeszcze raz Robert Fićko, Telewizja To ja. Bartek, jakie twoje odczucia? Czy już wkomponowany jesteś w zespół, czy widzisz, czy ta taktyka, którą proponuje trener Niedźwiedź, jest dla ciebie zrozumiała, już wszystko jasne?
Znaczy ja już powiem tak, ja już nie jestem młodzieżowcem, więc na szczęście i nieszczęście, więc jakieś takie adaptacje u mnie nie potrzeba tyle czasu, że musiał się wkomponowywać. Jakiś swój bagaż doświadczeń piłkarski mam też, już z trenerem kiedyś współpracowałem, także znamy się i no jestem świadomy tego, czego trener oczekuje i jakie tu są wymagania, także no Myślę, że o to możemy być spokojni.
To zapytam jeszcze o tunel, jak ci się podoba ten nowy?
No, nieźle wygląda, fajnie, troszkę inaczej niż za czasów, kiedy poprzedni raz grałem dla klubu. No cóż, no wszystko się rozwija, wszystko idzie do przodu. Klub i zespół, można powiedzieć, że regularnie też idzie do przodu i oby tak już pozostało jak najdłużej.
Bardzo proszę, czy są jeszcze pytania do Bartłomieja Pawłowskiego? Piotr Galiński.
Witam cię, Bartek. Bartek, powiedz, przyszedłeś do Widzewa z taką myślą, żeby się, nie wiem, odbudować, powalczyć z tą drużyną awans do Ekstraklasy i jeszcze gdzieś próbować swoich sił, na przykład, nie wiem, w lidze jakiejś zagranicznej, czy wiążesz już z Widzewem tutaj taki no, dłuższy byt, oczywiście, jeżeli będzie taka wola trenerów i władz Widzewa.
Znaczy, zacznę od tego, że jeżeli chodzi o odbudowanie, to na pewno nie, bo w zeszłej rundzie byłem przez większą część spotkań podstawowym zawodnikiem Śląska Wrocław i tych minut rozegrałem bardzo dużo. Także nie ma tutaj jakiegoś problemu z potrzebą rozgrywania minut, żeby się odbudować. Jeżeli chodzi o mój pobyt w klubie, zakontraktowanie, to można powiedzieć, że teraz w tym momencie też miałem, zanim podpisałem kontrakt z Widzewem, opcję, żeby wyjechać za granicę, ale zdecydowałem, że to będzie o wiele lepsza opcja pod względem sportowym, mimo wszystko, jeżeli to jest pierwsza liga, ale no z możliwością szybkiego powrotu do klubu do Ekstraklasy, ja bym chciał temu klubowi po prostu pomóc.
Bardzo proszę, Bogusław Kukuć.
Ja mam pytanie do Bartka. Bartek, podobno mieszkałeś razem w pokoju z Montinim. W jakim języku rozmawialiście?
Zależy od pory dnia.
O. <laughs> Nie, no tak serio, bo...
Ale poważnie mówię, naprawdę.
Tak?
No jak chciał to po hiszpańsku, jak chciał to po angielsku. Trochę mnie po włosku uczył.
Po włosku trochę też?
No z Włochem, no to musiał mówić po włosku.
No tak.
Robert Piećko.
Tak, jak ocenisz, Bartek, atmosferę w drużynie?
Na pewno jest ciekawie, jest zabawnie. Mieliśmy też fajny chrzest na obozie, także my mieliśmy szansę, żeby każdy z każdym się dotarł, żeby porozmawiać. No cóż, no nie ma tutaj jakichś takich, powiedzmy, problemów, żeby ktokolwiek miał do jakiegokolwiek innego piłkarza zarzut. Ta grupa świetnie się dogaduje. Młodzi chłopcy myślę, że mogą czuć się jak u siebie w domu, bo też nikt na nich nie zrzuca jakiejś wielkiej presji. Tu każdy chce każdemu pomóc. Zresztą wydaje mi się, że telewizja klubowa wszystko na bieżąco relacjonuje i tak jak to wygląda na YouTubie, to mniej więcej tak to wygląda na co dzień w szatni.
Bardzo proszę, czy są jeszcze pytania do Bartłomieja Pawłowskiego?
Widzę, że nie, więc ta część oficjalna naszej dzisiejszej konferencji powoli dobiega końca. Dla Państwa ważna informacja, szczególnie dla telewizji. Dzisiaj dostępny będzie trening, jego 15 pierwszych minut. Tak ustaliliśmy ze sztabem szkoleniowym, więc jeśli jesteście Państwo zainteresowani rejestracją tej części treningu, zapraszamy. Po 15 minutach kończymy pracę z kamerami, tak żeby tutaj wszystko było jasne. Co do jutrzejszego meczu, bo też takie pytania się pojawiały, po spotkaniu z Arką Gdynia konferencja prasowa odbędzie się tutaj na żywo w sali konferencyjnej. To tyle z naszej strony. Ja serdecznie dziękuję za udział w konferencji prezesowi Mateuszowi Dróżdżowi, trenerowi Januszowi Niedźwiedziowi i oczywiście Bartkowi Pawłowskiemu, który potwierdził, jaka jest atmosfera w tym zespole chyba i to nie w tym ostatnim pytaniu koniecznie. Dziękuję Wam serdecznie, do zobaczenia. Zapraszam wszystkich na jutro do Serca Łodzi. Sami nie możemy się już tego meczu doczekać. Godzina 20:30, Widzew Łódź, Arka Gdynia. Zaczynamy rundę wiosenną. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.